Cześć, witam Was w kolejnym odcinku kariery Trendy Arnolda. Jest to odcinek numer 3. Bardzo pechowy, bardzo długo go próbowałem nakręcić. I dopiero teraz mi się go uda. No niestety chłopaki, odcinek trzeci będzie bez meczu. Będzie to odcinek bardzo krótki, będzie to w sumie mini odcinek. Sprawa jest taka, że nagrywałem dla Was dwa mecze, ale miałem jakieś poważne błędy i no i niestety oba się nie zapisały. Czy zapisały się, ale nie dało się ich odtworzyć, jakichś kodeków mi tam brakowało, skomplikowana sprawa. Więc powiem wam krótko, w Kolonii toczy się sprawa Arnolda. Idzie mu bardzo słabo. Jego kariera wisi na włosku. Kolonia zajmuje obecnie 14. miejsce w tabeli, to jest masakra. To jest straszne po prostu. Drużyna, która była faworytem do awansu, zajmuje miejsce, no, niedaleko miejsca spadkowego. Skończyliśmy na meczu z Duisburgiem. Wygraliśmy 3-1 z Eilen, Chichi, Tezi. Z Schweinfurt wygraliśmy w pucharowym meczu Schnellhardt i Shaq Royer. Przegraliśmy z Monachium. Później Frankfurt 2-0, Thomas Brücker, dwa gole w końcówce, Energy Cottbus, Clemens Matuszczyk. No i później seria porażek Paderborn, Bochum, Union Berlin, Braunschweig. Ten mecz żeśmy Braunschweig, <laughs> trudna nazwa. Ten mecz żeśmy dominowaliśmy, mimo wszystko oni strzelili bramkę, no lepsi wygrali, byli wtedy liderem. Kaiserslautern. No i ten mecz wam nagrywałem z Aui. Nagrywałem ten mecz, gdyż Aui była wtedy trzecia, teraz chyba jest liderem. Zremisowaliśmy szczęśliwie, znaczy szczęśliwie, pechowo w sumie, bo żeśmy dwukrotnie obejmowali prowadzenie, oni dwukrotnie strzelali bramki na remis. W sumie w końcówce to oni nas bombardowali, więc chociaż dobrze, że jest ten remis, ten punkt. I mecz Sandhausen, który nagrywałem wam dzisiaj, miał też wejść i powiem wam, że się mocno zdenerwowałem, bo mecz wygrałem 2-1 po bramkach Kevina McKinney. No i co by tu cholera jasna powiedzieć, no nagrałem wam fajny mecz, w którym dużo się działo, to my dyktowaliśmy tempo gry, strzeli bramkę na początku meczu, później to już po prostu nie istnieli, tam mogło dużo więcej bramek paść. No i cholera jasna, nie nagrał się ten mecz. Dlatego obiecuję wam, że nagram wam mecz z Eilenem. Miałem grać z Monachium dopiero, ale zagram wam ostatni mecz w 2012 z Eilen.
A w takim razie pokażę wam terminarz, boże terminarz, skład. Najlepiej radzi sobie Kevin McKay na 4 bramki, w tym 2 w ostatnim meczu. Dobrze sobie radzi Jeromel, którego planuję sprzedać. On jest warty, proszę Państwa, 6 milionów euro. Myślę, że jakbym tak 9-10 za niego wziął, to mógłbym sprowadzić jakiegoś klasowego na jakiegoś takiego mocnego obrońcę za jakieś 4 miliony, jakiegoś takiego mocnego na drugą ligę, bo to wiadomo, Jeromel kasy też bulimy mu trochę. I resztę byśmy zainwestowali w młodzież, jego zainteresowany Stuttgart, z którym ostatnio mamy dobre kontakty, w końcu sprzedaliśmy im Mizebrećkę. Mato Jajolo też fajnie się pisze, no jego akurat bym nie chciał sprzedawać. Piłkarz 200 warty. W Leverkusen, ja go sobie zatrzymam na pewno. Szkoda mi troszkę Fernando Meiry, wypadł mu dysk, kontuzja bardzo poważna, nie będzie grał nawet do 3 miesięcy. Szkoda, szkoda, bo jest to doświadczony zawodnik, a jeżeli mamy już październik, to listopad, grudzień, w styczniu pod koniec wróci, więc to wydaje mi się, że już jak wróci pod koniec stycznia, to już może w marcu zagra dopiero. Bo po tak poważnej kontuzji to nie będę chciał ryzykować. No, <laughs> się rozgadałem, więc chłopaki, no to by było na tyle w tym bardzo krótkim odcinku. Wrzucę go oczywiście, on będzie wrzucony, nie nagrywam go tak dla siebie. Przepraszam za po prostu problemy, za to wszystko, że jestem taki <laughs> ciemny jeszcze w tym nagrywaniu, ale już jakość HD, już teraz będzie do odpowiedni dźwięk, więc myślę, że idziemy w górę, więc mam nadzieję, że zostanę w tej kolonii, że nie zostaniemy zwolnieni. Dzięki chłopaki za oglądanie, jak wam się podoba, to lajkujcie, oczywiście to dopiero początek, ale myślę, że ja co 2 dni powinienem wrzucać odcinki, więc lajkujcie <laughs> albo po prostu oglądajcie i bawcie się przy tym, tak jak ja się bawię przy tym, że to dla was nakręcam. Wielkie dzięki, trzymajcie się, cześć!